Od 2006 roku witamy Was w miejscu, w którym spełniamy marzenia o dobrostanie. Tym fizycznym, wizualnym, promując ideę Smart Aging, ale także tym zdrowotnym, bo niewątpliwie zdrowy człowiek promienieje pięknem. Face and Body Institute przekazujemy sobie motto, że liczy się dla nas człowiek, nie usługa ani modna nazwa urządzenia. Oferujemy Wam tylko bezpieczne i sprawdzone zabiegi, które łączymy w innowacyjny sposób, co zwielokrotnia efekty zabiegowe. Face and Body Institute to ludzie z wybitną wiedzą i zdolnościami, którzy są w pełni zaangażowani i przejawiają prawdziwą pasję. Odróżniamy naturalne od sztucznego, zdrowie od imitacji i prawdę od manipulacji. Jesteśmy zawsze, kiedy nas potrzebujecie. Zapraszam. Zależy nam na bezpieczeństwie pacjentów i oczywiście skuteczności wykonywanych zabiegów. Ze względu na to wprowadziłyśmy nowy produkt, którego dr Klaudia jest ambasadorem, jednym z 12 w Polsce. I jest to nowy preparat do lipoliftingu skóry twarzy. Ze względu na to, że zależy nam na bezpieczeństwie, to my same poddajemy się większości zabiegów i taką przyjemność będę miała dzisiaj, jeżeli chodzi o oddanie się w ręce dr Klaudii.
W związku z tym, że teraz główny nacisk kładziemy na regenerację skóry i biostymulację, zdecydowałyśmy się właśnie z Agnieszką wprowadzić produkt, najnowszy produkt, właśnie do tego celu jest on przeznaczony, który sama sobie już wykonałam około 3-4 tygodni temu. Tak jak Agnieszka mówiła, wszystko sprawdzamy na sobie, więc jestem już po zabiegu, jestem bardzo zadowolona i dlatego też zaproponowałam Agnieszce ten zabieg. Zależało jej na tym, aby lekko unieść owal twarzy, więc tutaj w tej sytuacji, jako że tutaj pojawiły się pierwsze oznaki opadania twarzy, nie ma podparcia, więc zdecydowałam się podać produkt po to, aby lekko unieść właśnie owal twarzy i przywrócić te objętości. Jest to kwas hialuronowy, który nie jest absolutnie wypełniaczem, więc nie wypełniamy niczego, tylko regenerujemy i lekko unosimy. Jest to zabieg tak zwany lipoliftingujący. To jest zabieg przede wszystkim taki, że on niejako chroni nasz tłuszcz przed resorpcją. Po 30 roku życia niestety nam go ubywa, w związku z tym traci skóra podparcie i siłą ciężkości nam opada. W związku z tym podajemy ten produkt po to, żeby przywrócić to, co utraciłyśmy.
Klaudia, powiedz mi, czy przy tym zabiegu będzie taki efekt, że na przykład to mi się zmniejszy, czyli to zagięcie w linii marionetki?
Taki jest cel tego zabiegu. Są dwa podania. Jedno podanie jest dla osób, które mają bardzo szczupłą twarz i mają cienką skórę i wtedy podajemy w dwóch depozytach. Natomiast w Twoim przypadku zdecydowanie podałabym w jednym depozycie, tak jak u siebie, po to, aby podnieść lekko chomiki. W momencie, kiedy podnoszą się chomiki, również i marionetki lekko się spłycają. Ja nigdy nie obiecuję, że one się całkowicie znikną, w ogóle ich nie będzie. Nie. To są też naturalne rysy twarzy. Po to robimy te zabiegi, żeby to było naturalne.
Prawdziwy smart aging rozpoczyna się od sprawdzenia stanu organizmu, weryfikacji naszej higieny życia, parametrów zdrowia, przyzwyczajeń pielęgnacyjnych. Pierwszym krokiem jest zawsze minimum godzinna konsultacja, która w naszym systemie nazywa się pierwszą wizytą konsultacyjną. Nie pomijaj jej, bo efekty będą marne. Zabiegi, które mają stymulować skórę, muszą być przeprowadzone w odpowiednich warunkach zdrowia. Co wyniesiesz z konsultacji? Analizę parametrów zdrowia z badań laboratoryjnych, informacje czy i do jakiego specjalisty możesz albo musisz zgłosić się na wizytę lekarską, sugestie dietetyczne z przykładowymi jadłospisami, codzienną pielęgnację i oczywiście plan suplementacyjny. Dzięki konsultacji możesz uniknąć problemów zdrowotnych, udoskonalić wygląd skóry, a przede wszystkim spowolnić procesy starzenia. To jest smart aging.